Z okazji Wielkiego Czwartku od młodzieży dla księdza proboszcza. W kolejce do nieba. Powoli, nie tak prędko. Proszę się nie pchać. Najpierw trzeba wyglądać na świętego, ale nim nie być. Potem ani świętym nie być, ani na świętego nie wyglądać. Potem być świętym tak, żeby tego wcale nie było widać. I dopiero na samym końcu święty staje się podobny do świętego.
Święty Franciszku z Asyżu, nie umiem cię naśladować. Nie mam za grosik świętości, nad Biblią boli mnie głowa. Ryby nie wyszły mnie słuchać. Nie umiem rozmawiać z ptakiem, pokąsał mnie pies proboszcza i serce mam byle jakie. Piękne są góry i lasy i róże zawsze ciekawe, lecz z wszystkich cudów natury jedynie poważam trawę. Bo ona deptana, niziutka, bez żadnych owoców, bez kłosa. Trawo, siostrzyczko moja, karmelitanko bosa. Dla księdza Mateusza z okazji Wielkiego Czwartku od młodzieży.
Dla księdza Andrzeja od młodzieży. Uśmiechu w bólu głowy, uśmiechu w cierpieniu, uśmiechu, gdy pieniędzy do jutra nie starczy. Uśmiechu, gdy Dudek rozkłada swój czubek. Bliźni przyszedł do kościoła i na bliźnich warczy. Uśmiechu, kiedy koza stanęła z zachwytu. Ksiądz duszpasterz nie straszy, bo wyciągnął nogi. Kiedy niewierzący modli się po cichu, prezesowi rosną za uszami rogi. Kiedy Ewa Adama wyprowadza z raju, ciemno coraz drożej i niebo z komarami, uśmiechu Baranku Boży, zmiłuj się nad nami.
Dla księdza Łukasza od młodzieży. Ogień, patrzę, Jezus na brzegu. Wydawał się łatwo dostępny, taki do serca, na co dzień. Mówił: przyjdź, czekam. Tylko nie licz na cuda, do mnie się idzie tylko przez ogień.
Dla księdza Adama od grupy młodzieżowej z okazji Wielkiego Czwartku. Przyszedł osiołek z niedzieli palmowej. Trącił mnie nosem, pytał oczami. Osiołku, mówię, podaj mi łapę, byśmy z radości razem płakali. Tłumaczył. Jezus, tłum dookoła, pod kopytkami przy palmie palma. Osiołku, mówię, nie wiem co dalej, bo mi łza twoja do gardła spadła. Ksiądz i osiołek klękają razem. Palmy jak oczy w słońcu się złocą. Potem umilkną, uszy swe stulą, jak dwa osiołki przed Wielkanocą.